Uruchamianie silniku rozpoczniemy od stanu Cold and Dark, więc sprawdźmy, czy wszystko mamy powyłączane. Te dźwignie są do tyłu, paliwo wyłączone. Zobaczmy, jak tu jest. Wszystkie przełączniki do dołu. Hamulec parkingowy mamy włączony. Otworzymy sobie znowu wolant. Od czego zaczniemy? No zaczniemy może od sprawdzenia sobie naszych powierzchni sterujących, żeby można było schować wolant, bo on troszkę przeszkadza, jeśli chodzi o widok. Więc popatrzmy sobie z zewnątrz, lewo, prawo, lotki działają, ster wysokości działa, ster kierunku działa. Ok, wracamy do kabiny, chowamy sobie wolant i możemy przystępować do uruchamiania silnika. Zaczynamy oczywiście od włączenia zasilania, czyli baterii. Mamy już prąd, widać, że ruszyły wskaźniki. Następną rzeczą, jaką robimy, to jest otwarcie mieszanki na full i troszkę otwieramy przepustnicę, niewiele. Teraz włączmy sobie światła nawigacyjne, żeby wszyscy wiedzieli, że coś robimy. Przestawmy zbiornik paliwa na ten tylny, bo mówiliśmy sobie, że jeżeli mamy standardowe podwozie, to zaczynamy od silnika tylnego. Teraz jak będzie przebiegać już samo uruchomienie silnika, to muszę zmienić widok i troszkę go przystosować. O, zaczniemy od tego, ten wskaźnik widzimy. Zaczniemy od tego, że przy pomocy tej dźwigni Zwiększymy ciśnienie w systemie paliwa do 5 PSI. PSI to jest skrót od angielskich słów pound per square inch, czyli funt na inch kwadratowy czy cal kwadratowy. Więc przy pomocy tej dźwigni zwiększymy do wartości 5 PSI. Następnie 4 razy czy 3 razy napompujemy paliwo do gaźnika. Przestawimy iskrowniki na both i włączymy starter. Sprawdźmy jeszcze, czy ta dźwignia jest na open, to jest ta odcinająca paliwo, i czy karburator jest na cold. Jest na cold, jest do góry. Ok, no to pompujemy, patrzymy na ten wskaźnik. Bach, bach. Jeszcze raz opuścimy. 3, 4 razy, 2, 3, 4.
Clear prop.
Both i zaskoczył. W momencie, kiedy silnik ruszy, ten przełącznik startera powinien być do dołu, starter powinien być wyłączony. Teraz możemy włączyć sobie alternator już i popatrzmy na temperaturę oleju. Ona, gdy osiągnie 40 stopni, to wtedy będziemy mogli przestawić skok śmigła do przodu. Na razie robimy tak zwany warm-up. Niech się troszkę grzeje. Popatrzmy, jak tu jest. Tak, ustawmy może 1000 obrotów. Jak damy radę. No jest prawie 1000. Popatrzmy na olej. Idzie do góry. My możemy w tym czasie włączyć radio i zobaczymy, jak wygląda ustawienie trymerów. Ten trymer stery wysokości powinien być na 0. Rudder jest na wprost, jest ok. Popatrzmy, jak tam olej. Powiększymy. No już jest prawie 40, więc zwiększę skok śmigła. Obroty nam od razu skoczyły. To troszkę zmniejszymy otwarcie przepustnicy. Mamy 40.
Tak, żeby było 1000 obrotów. Jest dobrze, niech się grzeje. Teraz jeśli chodzi o temperaturę oleju, to ona powinna być powyżej 40, natomiast nie powinna przekroczyć 90. Tak to powinno być prawidłowo. Natomiast temperatura cylindrów no maksymalnie może być 230. No teraz jeszcze powinniśmy przeprowadzić kilka testów. Dlaczego Navlights nam się nie świeci? Tego nie wiem. Powinniśmy przede wszystkim sprawdzić, czy wszystkie zbiorniki paliwa będą podawać paliwo do silników. W tej chwili mamy wybrany tylny. Przełączmy na centralny. Silnik działa. Na ten przedni działa. To wracamy do tylnego. Kolejny test, jaki powinniśmy przeprowadzić, polega na tym, że będziemy obserwować teraz obroty silnika. Ustawiamy, maksymalnie wychylamy dźwignię śmigła na maksymalną do przodu, a przy pomocy lewara przepustnicy ustawiamy obroty na 1750. Czyli to powinno być gdzieś tak. I teraz będziemy obserwować, tak jak powiedziałem, obroty, RPM-y i co robimy? Przełączamy iskrowniki w pozycję na R i patrzymy, jak spadają obroty. Spadły gdzieś do 1600. Wracamy do both. Czekamy, jak się podniosą. OK. I teraz ustawiamy na L, na lewy iskrowniki. Patrzymy, jak spada. I wracamy do both. Możemy cofnąć otwarcie przepustnicy do obrotów gdzieś w granicach 1000.
W tym teście powinniśmy sprawdzić, czy obroty po przełączeniu z both na L albo na R, czyli na prawy albo na lewy, nie spadły więcej niż 100 RPM. No i widzieliśmy, że nie spadły, czyli test przeszedł pozytywnie. Jeszcze sprawdźmy, czy sygnalizacja alternatora jest prawidłowa. Wyłączymy sobie bezpiecznik od alternatora, no i powinien nam zasygnalizować, że jego praca jest zakłócona. Widzimy, że zaświeciła się lampka kontrolna. Możemy włączyć z powrotem bezpiecznik. Teraz zapoznajmy się z limitami i zakresami pracy wybranych systemów. Teraz pokołujemy na pas i wystartujemy. Nie będzie to lot zgodnie z jakimś wcześniej przygotowanym planem. Po prostu w tej chwili chodzi mi o to, żeby pokazać, jak obsługiwać ten samolot w fazie startu. W jednym z następnych odcinków zrobię taki lot już z pełnym planem, ale będzie to najprawdopodobniej samolot wyposażony w pływaki. Dobrze, teraz co jeszcze zrobimy przed kołowaniem? Ja może włączę, o, widzę, tu się światła powyłączały. Włączę wszystkie światła, żeby lepiej było po prostu widać. I sprawdźmy jeszcze. OK, OK, OK. Dobrze, to możemy jechać w takim razie na pas. Jeszcze bezpośrednio na pasie zrobimy sobie ostatnie sprawdzenie. Natomiast no teraz przed kołowaniem trzeba by sprawdzić, czy drzwi zamknięte.
Zamknięte. Może trymowanie jeszcze sprawdzimy. 0, dobrze. Jest. No i co? No to jedziemy na pas. Zwalniam hamulec. Przełączę sobie widok. Zakręcamy w lewo. Jak widać, pas jest dosyć wąski i nieutwardzony. No niestety nie jest tu najlepsza widoczność, bo po pierwsze to jest tak zwany tail dragger, a po drugie ma bardzo duży silnik z przodu, który skutecznie zasłania nam widoczność w trakcie kołowania. Mam nadzieję, że uda mi się tam wjechać i zawrócić, nie uderzając w jakieś drzewo. Duże opony to nie tylko polski wynalazek. Wyżej już się nie da. No, żebym tutaj nie przydzwonił. Zawracamy. Dobrze, elegancko. Udało się. Zatrzymamy się. Dobrze, w osi pasa, jak trzeba. Zaciągnę parkingowy. Stoimy. Teraz musimy zrobić ostatni przegląd naszych ustawień. Jeżeli ktoś ma wprowadzony plan lotu, czy leci przy użyciu radionawigacji, no to powinien to wszystko sobie poustawiać. Ustawić powinien sobie ciśnienie. Tu pogoda jest wyłączona, więc jest standardowe. Natomiast my musimy jeszcze wysunąć klapy do startu. I teraz jak wysuwamy klapy do startu? Mamy tutaj taką dźwignię i taki przełącznik. Oczywiście jak mamy jakieś urządzenie zewnętrzne, to możemy to robić przy użyciu zewnętrznego. I teraz, żeby wysunąć klapy, musimy przestawić ten przełącznik do przodu i tą wajchą ruszyć. To jest napęd hydrauliczny, nie elektryczny i widzimy, że pozycja klap jest w tej chwili take-off. Gdybyśmy chcieli opuścić, to przestawiamy w tą stronę i dwa razy i powinno zejść do dołu. Czyli wracamy do naszego przełączniczka i dwa razy, z tego co pamiętam było, jest take-off. No i sugestia jest taka, żeby od razu sobie ten przełączniczek przełączyć do tyłu, ponieważ po starcie będziemy klapy opuszczać oczywiście. No dobrze, to wracamy do góry. Schowam może ten wolant. Światła są powłączane i teraz wrócę do pompy paliwowej, o której mówiłem, że jest, ale jej przy uruchomieniu silnika nie używamy. Więc pompę tę używamy podczas startu, lądowania i przy locie na jakiejś wyższej wysokości, powyżej, no powiedzmy 9000 stóp. Służy ona jako pompa zapasowa, gdyby w trakcie startu, nie daj Boże, nam pompa w silniku się zepsuła. To wtedy ta ją zastępuje. No więc włączmy sobie ją do startu. Sprawdźmy jeszcze pozostałe ustawienia. Mieszanka do przodu, propeller do przodu. To działa, wszystko działa. Jeszcze istotne jest, żeby sprawdzić, czy to jest na open, to jest to awaryjne odcinanie paliwa i oleju i karburator na cold. Dobrze. No to zmieniam sobie widok i zaraz opowiem, jak będzie wyglądał start. No więc start będzie wyglądał w ten sposób, że zwolnimy hamulec parkingowy, otworzymy przepustnicę na maksymalne jej wychylenie. Oczywiście będziemy robić to stopniowo. Samolot powinien rozpędzić się do 55-65 węzłów i powinien podnieść tylne kółko ogonowe. Następnie przy prędkości około 80 węzłów powinna nastąpić rotacja, czyli powinniśmy wznieść się w powietrze. Oczywiście w trakcie startu będziemy walczyć z tym, że samolot będzie nas ściągał w lewo cały czas.
Po starcie istotne jest, aby od razu zredukować wychylenie przepustnicy tak do 33-30 manifold pressure i zredukować obroty między 2200 a 2000. Na wysokości 500 stóp no, powinniśmy wciągnąć klapy. No to startujemy. Zwalniam hamulec, rozpędzam, pełne otwarcie. Muszę dać tu na prawo, bo tu są drzewa. I idziemy do góry. Udało się nie uderzyć w nie. Dobrze, zakręcamy. Zmniejszam od razu otwarcie przepustnicy na 30 i obroty na 2000 i lecimy. I możemy teraz już sobie schować podwozie, nie podwozie, a klapę oczywiście. Więc przejdę do klap. Jak ja je miałem ustawione? Chyba dobrze, nie? Dobrze. I wracamy do kabiny. I lecimy. No w tej chwili nie będę już zajmował się ustawianiem nawigacji czy samym planem lotu, bo go po prostu nie mamy. Chciałem tylko pokazać, jak startujemy. Teraz możemy sobie go delikatnie podtrymować. Samolot idzie bardzo stabilnie. Jesteśmy na 1300. Bardzo przyjemnie się trymuje i przy tych ustawieniach właśnie 30 manifold i 2000 obroty lata się naprawdę bardzo przyjemnie. Dobrze, na tym właściwie kończę tę fazę startu i pokażę kolejną fazę, czyli lądowanie. Będziemy lądować w Ketchikan, Papa Alfa Kilo Tango. To jest takie bardzo charakterystyczne lotnisko.
Usytuowane na trzech poziomach. Dostać się na nie można z miasteczka po drugiej stronie kanału promem. I na pierwszym poziomie tego lotniska jest terminal dla pasażerów. Troszkę wyżej jest płyta postojowa samolotów, a na samej górze jest pas. Dobrze, tutaj przy podejściu najistotniejsze jest, żeby utrzymać prędkość 90. My w tej chwili taką mamy. Wysunięte klapy mamy na landing. Nie na landing, a na take-off, sorry. Na landing jeszcze nie mamy. No i możemy się powolutku zniżać. Nie ma się co spieszyć w sensie lądowania bardzo wczesnego, dlatego że i tak musimy dojechać do końca pasa, bo tam jest zjazd. A tutaj, żeby zjechać z pasa, trzeba zjechać w dół. A żeby dostać się na pas z kolei, to trzeba wjechać pod górę. No i zjazdy są tylko na obu końcach pasa. Dobrze, mamy ile tam, że powiększę. No mamy stówkę. Zmniejszymy troszkę otwarcie przepustnicy. Troszkę chyba za wysoko jesteśmy, no ale to tak jak powiedziałem, im dalej przyziemnimy, tym lepiej. Wysunę dalej klapy. Przymkniemy przepustnicę jeszcze, troszkę damy w dół. No tu na pewno tradycyjnie, jak to w każdym symulatorze, przed samym pasem rosną wysokie drzewa. Z jednej strony nie rosną, ale chyba z tamtej właśnie. Już nie pamiętam. Dobrze, jeszcze raz damy klapy.
Tutaj zalecane jest siadanie na 3 punkty, czyli 3 points landing. Pasa powinny dotknąć i powinno dotknąć i podwozie główne, i kółko tylne jednocześnie. No zobaczymy, jak to nam się uda. No, mnie ten FS Realistic straszy. No nic nie widzę, nie wiem, czy usiadłem, czy nie, ale chyba usiadłem. No dobrze. To klapki do góry i jedziemy. Czeka nas dosyć długa podróż, którą chyba skrócę. W sensie, że wyłączę się i włączę przy zjeździe. No tak, to już nie będę katował. Jedziemy, jedziemy. Już dojeżdżamy do końca pasa. Zaraz gdzieś tutaj musimy, tutaj będziemy zjeżdżać. Zjeżdżamy i pojedziemy na dół. Zakręcowywamy i jedziemy. Kawałek jest do tej płyty. Tam po lewej stronie widzimy miasteczko Ketchikan. To jest takie centrum turystyczne. Tu przypływają takie wielkie statki pasażerskie, które przewożą turystów. Wożą je po całej Alasce. I od razu powiem, że nie są to tanie rzeczy.
Alaska mimo swojej takiej prostoty jest piekielnie droga. General Aviation jest tam gdzieś dalej, z tego co jarzę. No dobrze, już nie będziemy się pasować. Jedziemy gdzieś tutaj, staniemy pod którymś z hangarów. Dobrze, no i to jest tyle, jeśli chodzi o ten odcinek na temat naszego Beavera. W kolejnym odcinku wykonamy sobie lot samolotem na pływakach, taki już z planem lotu. No to tyle na dzisiaj.